Pan senator Aleksander Świeykowski zabiera głos. Proszę uprzejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Senacie. Z dużą uwagą i powiem takim zdziwieniem przysłuchuję się padającym tutaj słowom, a przede wszystkim używanym argumentom, podnoszonym argumentom, wytaczanym działom najcięższym i jeszcze w dodatku, i jeszcze w dodatku yy, ton, jaki towarzyszy tym wypowiedziom, daleko odbiega od prezentowanych tutaj postaci i od świętej Jadwigi, i od Piotra Skargi. Nie wyobrażam sobie, by te wielkie postaci, mówiąc o Polsce, o narodzie, o kraju, w ten sposób występowały i w ten sposób prezentowały swoje argumenty. Muszę tutaj sięgnąć trochę do swojego życiorysu. Mój pradziadek był powstańcem styczniowym, siedział w twierdzy w Ołomuńcu, potem był starostą w Starym Samborze przez trzydzieści lat, po to, by ostatnie lata swego życia spędzić jako poseł Sejmu Galicyjskiego. Brat mojego ojca, mojego dziadka, ksiądz Bronisław Świeykowski, jest tutaj znany wielu osobom z Gorlic, również działając myślał o kraju, nie myślał o sobie. Brat mojego ojca jako kapitan pilot i żołnierz Orląt Lwowskich walczył również o kraj, zginął. Moje życie się potoczyło tak, jak się potoczyło i nie po to, żeby szukać wygody, nie po to, by zdobywać jakiekolwiek laury, ale po to, by coś zrobić dla tego kraju, dla ludzi, żeby, żeby znaleźć się wśród cywilizowanych y, społeczności. Kiedy zostałem senatorem, ja nie marzyłem o tym, to nie jest moje marzenie, nie myślałem o tym kiedykolwiek. Tak się stało. Ludzie wybrali, jestem senatorem. Z uwagą obserwuję od roku wszelkie dyskusje. Ja znam scenę polityczną polską. Znam polityków. Znam posłów, senatorów z poprzednich kadencji. Oni mnie też znają, jeszcze pamiętają z czasów monachijskich.
Dzisiaj obserwuję nadal i wyciągam wnioski, patrzę z przerażeniem. Osobiste wycieczki, ulubione argumenty. Właściwie tutaj na tej sali są również senatorowie, którzy jak zgłaszają się, obojętnie jaki temat jest poruszany, kiedy tutaj idą, to ja wiem, jakich słów będą używać, w którą stronę będą kierować swoje palce, na kogo będą wskazywać jako winnych. Platforma jest całym nieszczęściem tego kraju. Wyście zapomnieli o koalicji Samoobrony, L P R u i PiSu. Codzienne albo po dwakroć, po trzy razy dziennie prezentowane, zwoływane konferencje prasowe po to, by wymyślać już, już argumenty na rzecz działań, które były podejmowane. Działań, które się skończyły kompletną klęską po dwóch latach i od kilku lat trwa jakby naprawianie tego wszystkiego. Tego nie można zapomnieć. Zasłanianie się za każdym razem wielkimi słowami o tym, że Polska się wali, że kraj zmierza ku katastrofie. To przecież jest nieprawda, wy sami w to nie wierzycie. Tutaj jest pełno tych słów demagogii, pełno słów po prostu nieprawdy. Myślę, że ten kraj i sytuacja, w jakiej się znajdujemy, wymaga powagi, wymaga dyskusji i ro- rozmowy i analizy tego wszystkiego, co się w kraju dzieje. My dzisiaj, my poświęcamy dzisiaj posiedzenie Senatu na pewno wielkim postaciom. Tylko my w swoim działaniu tutaj bierzmy wzory z tych postaci, bo oni to robili dla kraju, dla narodu, dla społeczeństwa, w którym ży, y, y, żyli. I pamiętając o nich, starajmy się tak postępować jak oni, a nie komponować różne figury w zdaniach po to, żeby, nie wiem co, samemu siebie przedstawić w jak najlepszym świetle. Nie, najlepiej samego siebie się przedstawia swoimi czynami. Po prostu róbmy, postępujmy tak, jak tamci ludzie, których chcemy dzisiaj przypominać. Natomiast ten czas, który dzisiaj poświęcamy dyskusji na ich temat, naprawdę poświęćmy dyskusji o tym, co Senat ma zrobić, co trzeba w kraju naprawić. Wybierzmy poszczególne dziedziny, działy, fragmenty naszego życia gospodarczego i temu poświęćmy dyskusję. Szukajmy dróg wyjścia, dróg napraw, dróg poprawy tego wszystkiego, co jest złe, a nie dyskutujemy o tym, czy Platforma jest za Piotrem, za księdzem Piotrem Skargą, czy przeciwko, bo to jest po prostu niepoważne. Dziękuję.
Dziękuję.